Może coś starszego? Nie wiem, wszystko już oglądałem. Ja nie jestem Mbappe. Ucieczka z piekła. Oszalał serio. Co to? Mammon jeden mecz i tyle emocji, C S dwa upada. C S dwa upada? Przez cheaterów pewnie. Było to? Nie wiem, czy było, czy nie.
Nie, tam pierdolisz.
I mówię bez kap. No naprawdę, bo bym poszedł bez tego respa, który miałem. No.
O nie, nie było tego. Nie było, zaraz oglądniemy. Tylko muszę po jedzenie iść. Chwilka. Zaraz jest. Trzy kanapeczki i wodę mam. Można oglądać. Tylko trzeba gdzieś w tle zmutować, żeby nie leciało to. Tylko trzy? No na diecie jestem, gościu. Ale już dobrze idzie. Chcę zjechać do siedem dziewięć. No jest tak osiem dwa. Jeszcze trzy kilo. I koniec. Co to za wyszarpane, wygryzione. Zastanawiam się nad tymi pchełkami, czy to dobry wybór, czy niedobry. To jest Inzona. Bo jak ten biały szum jest taki irytujący, to, to słabo.
Było kiedyś w pewnym mieście wielkie poruszenie.
Cześć, Luczu, cześć.
Wystawiano niesłychanie piękne przedstawienie. Wszyscy dobrze się bawili, chociaż był wyjątek.
Dobra, podsadzisz mnie na galę, czy nie? Czy się już nie podsadza? Koleś.
Już chwila. Nie wiem.
No to nieźle zdefowali na tym B.
No, ogólnie to, że k***a cię podsadzałem na galę, wjebałem rundę. I mówię bez kap.
Nie, tam pierdolisz.
No naprawdę, bo bym poszedł bez tego respa, który miałem. Naprawdę.
No to mów.
Nie, no wiesz, no jeszcze nie byłem ten, bo altabowałem tam, wiesz o co chodzi.
Ale to jest pierdolenie. <laughs> Jezu. Chryste, panie.
Nie wierzę w to. Ja już ci mówię, że w to nie wierzę, no nie?
<laughs> Ale dostałeś pestkę.
No, no ja już w to nie wierzę. Na sto procent. Po prostu nie wierzę w gości, no nie?
Ja dole.
Ale dla mnie to jest już sto procent, no nie? Bo, no i gościu ma dziesięć...
Prawie, brawo, Dawidek.
Ty masz w ogóle Prime'a?
Wyjebać perma mu.
Co?
Prime'a, wiesz co to Prime?
Yy, w sensie ze suba?
Nie, czy masz Prime'a, konto zweryfikowane w C S-ie? Bo ten gość to...
No tak, chyba, nie wiem.
Aha, okej, bo ten gość to nawet zabił, to nie wiadomo nawet czy ma w ogóle pierwszy level gry. Nie wiem, nie rozumiem tego czasami.
To już zielone było.
Powiedz mi, skąd to wie? sto procent ci mówię, że tam jest odjebany. Albo k***a idzi. <laughs> Ja się mówię na sto procent, mordo. To niemożliwe jest, no nie, że sto procent zawsze wie.
No dobra, nie, nie tego, nie...
Jeden gość. Nie, to jest...
No nie ma co się schizować.
Nie, ale no widzę, co się dzieje. Wiesz, że jeden gościu, który nie umie grać, po prostu wie gdzie cały czas. To nie jest normalne, uwierz mi, że zostajesz jeden na jeden i on wszystko wie.
No nic nie widzę.
I co, U F O? Proszę bardzo. Jak się nie przykładam, ty się nie przypadasz o wszystko, spierdaj. Ziomuś, głupoty.
Żyjesz czy już k***a?
No ja to w bo nie można sobie pograć, wiesz. Tak chcę sobie na chillku pograć, jakiś śmieć pan lata albo gapi się w ekran. To jest takie, wiesz, że nie wiem, to tylko poza streamem można coś takiego robić. Tylko pomyślałem, że będę dużo teraz poza streamem sobie grał. Będę śmiecie ze starych podglądać. A dostał w głowę ten w picie.
Nice try, nice try.
Zobacz, tam w ogóle nikt nawet shorta nie patrzy, respa, wiesz, oni na sto procent wszyscy wcelowani tu w te drzwi wiedzą, skąd się idzie. To nie jest normalne naprawdę, no nie?
No przyznam ci szczerze rację tutaj. Muszę ci przyznać rację.
Nie wiem, ja mam praktycznie tak cały czas grałem, dlatego ja te granie w takie gry, no nie? Bo to nie ma sensu, kurwa, bo...
No to dawaj kurwa R L-a, nie? Czy tam też będą snajpić?
Nie wiem, ludzie to są p***ani, widzisz, no tylko mi się nie chce grać w to, nie chce się...
Na Faceitach raczej nie ma cheaterów.
Gość na milimetrze na skopie podwójnym wychodzi gale we mnie wcelowany. No to akurat po zabijciu byłem. Tyle, bo to nic nie ma sensu nawet gadać. Tak. No i wyjebają na to. Kiedyś jeszcze tu można było grać, ale teraz już jest plaga znowu. To jest tak, że jest plaga przez parę miesięcy i jest spokój przez, nie wiem, dwa, trzy tygodnie i dalej jest plaga. I to jest w kółko to samo. Ja to znam tylko chyba z cztery czy z pięć przypadków, gdzie cokolwiek, cokolwiek, gdziekolwiek bana coś zrobiło, a każdy gada, że cheaterów, no nie? Wiesz, o co chodzi, więc no słaba banowalność jest. Rozumiesz? Ty zobacz, że ja się zatrzymałem, udając, że przeskakuję. Patrz. Widzicie to? Widzicie to?
Ale... <laughs>
Ty widzisz?
Ja ten...
Rozumiesz?
Witam. Na timing się to gra przecież, czy nie?
A każdy gada, że cheaterów, no nie? Wiesz, o co chodzi, więc no słaba banowalność jest.
Rozumiesz? Ty zobacz, że ja się zatrzymałem, udając, że przeskakuję. Patrz. Widzicie to?
Nie, bloka dostał.
Widzicie to? Ty widzisz?
Ja ten K jeden to k***a jakaś.
Ale ty, ty widziałeś to, czy nie? Ty mordo, ja udawałem z nożem, że przeskakuję i zatrzymałem się w locie, a oni strzelili przede mną, bo widzieli mnie na wallhacku, że lecę.
On się zablokował przecież od drugiego zioma, co skakał.
One, człowieku.
To nie było przecież udawanie. Czy było?
A to czy nie? Widzisz?
Ja,
Widzicie?
No on się zablokował w locie. No.
Rozumiesz? Ty zobacz, że ja się zatrzymałem, udając, że przeskakuję. Patrz. Widzicie to? Widzicie to? Ty widzisz?
ja ten K jeden to k***a jakaś.
Ale ty, ty widziałeś to, czy nie? Ty moje i zatrzymałem się w locie, a oni strzelili przede mną, bo widzieli mnie na wallhacku, że lecę. One, człowieku.
<laughs>
Rozumiesz? I to... Rozumiesz to, no nie? Od razu wcelowany w miejsce, w którym kucam, no nie? To jest po prostu niesamowite. On w biegu już mi palił. Tu, tu, tu.
Już nie afer graczy w tych czasach.
No lepszy, nie?
Każdy jest odjebany.
<laughs> Jak wiedział, że tu ziom drugi od razu stał obok. Prefire mu walił.
Gdzie oni są?
Na respie swoim. Ta zobacz, planty i od razu patrz. Pyk. I od razu wie, że gość tutaj. Rozumiesz?
O, taki smerf, no gościu dobrze tylko.
Nie, no to nie jest smert. To jest po prostu gość, który za dużo widzi, Kuba. Naprawdę, tak wygląda jak widzisz za dużo. Bo gość podkładając bombę już wie skąd idziesz, więc ma od razu tą przewagę, w którą
Ale przyznaj, że coś w tym jest, że Mammonowi lepiej idzie, jak gra na offline, bo zobacz, jak Irelią orał na topie.
Znaczy właśnie miałem coś mówić, że to z jednej strony coś w tym musi być, że na offline lepiej, bo jest platyna w lidze wbita. A na streamie było ciężko. Chyba że na streamie też to wbił tą platynę.
ska-
Nie wiem, nie śledzę jak to tam u niego. Ale wiem, że na jakimś, że w końcu platyna została dobita.
spojrzy i strzela. Rozumiesz? Gdybym ja to widział takie coś, to też bym coś takiego robił. To nic nie robię.
A myślałeś, żeby kiedyś zainstalować cheaty i zrobić to samo?
A ma ktoś, ma ktoś O P G G tego konta? Z ciekawości chcę zobaczyć, co tam się dzieje.
Mordo, ja tu udawałem, że przeskakuję i strzelali koło mnie, rozumiesz? Więc dla mnie to już nic więcej nie potrzeba. Tamta runda jest po prostu dla nich przegrana. Jeszcze, jeszcze. Rozumiesz? I on już celowany na mnie tutaj wraca, idzie. Na, go, na gościu będzie na szorcie na pewno.
Tamto konto z platyny to było grane w, w tu z G M, ale teraz jest aktualnie konto w platynie chyba.
Został granat nawet.
Fajny name E U N E.
Where is no?
Ty, platyna cztery.
On jest na środku.
Platyna cztery. Jest wbite. Plat cztery. To jest wyższa ranga niż ja mam <laughs> aktualnie. Kurde.
Na flexach brązik, jedenaście winów, siedemnaście luzów, czterdzieści procent win ratio. Jak K D A pos... Na O P G G chyba byłoby lepiej sprawdzić. W sensie nie znam interfejsu, tu gdzie tu K D A mogę zobaczyć. O P G G. Fajny name E U N E. Plat cztery. Nie wiem w sumie na suporcie jakie to K D powinno być. czternaście, czternaście, dwa, czternaście. No nie jest najgorzej. Dobra, chodźmy już grać. To ogląda się.
El Pepe. El Pepe.